Ochotnica, piękna pogoda i biegi górskie. To jest to, co jest niezastąpione na takich wydarzeniach. Deszczyk sobie pada. Będzie się dzisiaj działo, trzydzieści trzy kilometry. Jeszcze z taką delikatną kontuzją. Taka jest pogoda. Cały dzień tak ma być. Zapraszam Was na relację z biegu. W pięknych, pięknych okolicznościach przyrody. Wspaniałych.
I na stronie dwieście osób na trasie. Powodzenia dla wszystkich. Robert, liczymy. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start! Wielkie brawa dla Was. Jeszcze raz. Około kilometrów.
Pomyślałem, że będę dodawał takie krótkie komentarze, żeby nie było na tym filmie zbyt pusto, bo jednak w trakcie biegu nie zawsze jest czas ani miejsce, żeby coś skomentować czy powiedzieć. Tutaj po około dwukilometrowym asfaltowym odcinku zaczyna się podejście pod Lubań, czyli najwyższy punkt na naszej biegowej trasie. Szczyt ma wysokość tysiąc dwieście dwadzieścia pięć metrów. Znajduje się też na nim wieża widokowa, na którą mieliśmy wchodzić, ale jednak coś uległo zmianie. Nie wiem, jaki jest powód tego. Prawdopodobnie po prostu robiłyby się zatory i na tą wieżę wchodzić nie mamy, co chyba wszyscy biegacze przyjęli z dosyć wyraźną ulgą, bo jednak mimo że fajnie jest wejść na taką wieżę, to nie w trakcie zawodów. Trasa jest mokra i błotnista, ale dosyć twarda i zbita, przez co można naprawdę dosyć szybko tą trasę pokonać. Biec oczywiście raczej jest ciężko pod górę, ale taki szybki marsz jest tutaj odpowiednim tempem.
I never really know what's going on.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know.
Jeśli chodzi o zbieg z najwyższego punktu na trasie, no to jest to już zupełnie inna bajka. Trasa zbiegowa prowadzi już dużo stromszym odcinkiem. Tak naprawdę zbiega się wolniej niż się wchodziło, ale potem wyprowadza nas na fajną graniówkę i przez dłuższy odcinek trasy biegniemy tak naprawdę po prostym, z mniejszymi wzniesieniami i zbiegami.
Sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't.
Ale mi się dobrze biegnie. siedemnasty kilometr. Około połowa trasy. dwa czterdzieści czas. Teraz zbieg do punktu. Zobaczymy. Co prawda biegnę na ketonalu, bo kolano boli. Znaczy już nie boli, bo wziąłem ketonal. I się biegnie lód. Średnio się tym asfaltem biegnie. Szczególnie, że jest pod górkę. Ale ciśniemy. Teraz punkt.
Ja tutaj niby mówię, że średnio się biegnie, ale prawda jest taka, że ciągle zerkam na zegarek i forsuję tempo, bo widzę, że jest szansa zrobić tą trasę w około pięć godzin i nawet złamać pięć godzin.
Niecałych siedem kilometrów do końca. Ostatni zbieg. Czas w tej chwili cztery godziny dwadzieścia siedem minut. pięć godzin nie złamię, no ale na razie fajne. Tak czy siak bardzo dobry czas.
pięć i pół kilometra. Ciśniemy. A kto by pomyślał, że tak się wypogodzi. Niesamowite. Cieplutko.
Oczywiście brawo ja, nie nagrałem mety, w każdym razie bieg ukończony. Tak wygląda medal. Czas pięć dwadzieścia.